Siemanko, z tej strony ekipa ExploRide.
Właśnie znajdujemy się w opuszczonym studiu nagraniowym, ale tym razem nie chodzi o eksplorację, chodzi o Hot 16 Challenge 2, ponieważ zostaliśmy nominowani przez Julię z Odkryć na Nowo. Tak więc nie ma co przedłużać, lecimy z tym koksem.
Ángel la ciencia.
Yo. Ej, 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 ej. ExploRide to nie Ghostbusters, chociaż jazdę ma jak Ghost Rider. Nie szukamy duchów, nie wierzymy w bajki takie, chociaż niewidzialni ludzie piszą nam komentarze. Co za brak powagi, co za przeklinanie, mordo, weź mnie dystans jak na Google Mapie. Kto nigdy nie przeklął, niech pierwszy rzuci kamień. Nie mogę rzucić kurwa w filmie, mogę chociaż w rapie? W waszych filmach zjawiska paranormalne, raczej para nienormalne jak ten kabaret. Nie zapomnij dać wielką czerwoną strzałkę, aby zaznaczyć, jak wielkim jest to rakiem. Szacunek do widzów i do słuchaczy ma, w mojej muzie i filmach nie ma ani grama kłamstw. Nie piszemy scenariuszy, chyba że ten numer. ExploRide Urbex to czysty dokument. ExploRide to ekipa, nie przyjmiemy tu byle jakiego typa. Nie przyjmiemy, bo nie jeden zrobi przypał. Nie pasuje ci to typie, no to wypad. Moja nawika jest trochę agresywna, ale weź w Google sobie Bragadaccio. Wszystko zmienia się tu jak Patryka Mila, ale to co mówię akurat jest prawdą. Na mapie wiele celi, ale to nie areszt, szczytnym celem jest to Hot 16. Właśnie to już drugie moje pierwsze sobie sprawdźcie. Cezar Youngschool, pisz sobie w wyszukiwarkę. Nie żebrze o lajki, ale niech to się niesie. Dlatego daję lajka, suba i dzwoneczek.
ExploRide dzisiaj za Majkiem, dzięki Jula za nominację. Każdy obywatel chodzi w masce, chciałbym ją zdjąć jak Ben Affleck. Ten kawałek hashtag jebać COVID, po łatwej hajsy nie ma co się głowić. Wiesz, o co chodzi, nawet złotówka się liczy. Weź to sobie doba, tak byś chodził w szubicy. Propsujemy akcję i dajemy rap na opuszczoną radiostację. Dla nas nie ma miejsc nie do zwiedzenia, każde nowe na mapę i gitara siema. Zasady urbexu znamy, tylko odciski pozostawiamy, bo dobrze wiemy, że urbex to nie wandalizm. Z lumenami wkraczamy w półmrok, wyostrzone zmysły jak Murdoch. Nie poddamy się mrocznym puszczom, ani najciemniejszym bunkrom, bo to jest nasz żywioł i choć nie nadajemy na żywo, to co nawijamy to jest zawsze real talk. Wcale nie jest nam przykro, kiedy piszesz hejty. Przynajmniej zapewnisz nam dobrą dawkę komedii. Nie robimy tego dla poklasku, ani by zbierać oklaski. No bo robimy to z czystej zajawki.
To było nasze Hot 16 Challenge 2. Wpłacajcie hajs, link jest w opisie, jak wiadomo, cel szczytny, wpłacamy hajs na szpitale. A teraz
Nasze hot nominacje. Po pierwsze, Jak pan żeś tu wlazł.
po drugie Artur Czapliński.
Trzecia, Odkrywcy Tajemnic.
Czwarta Urbex Power.
Piąta, Brzoza TV.
I szósta nominacja, ostatnia, czyli najlepszy, choć niestety nieaktywny już skład urbexowy, Tube Raiders, czyli Adbuster i Sci-Fun. Czekamy na wasze Hot 16.
Thanks.
Pozdro!